Mały delfin zabity przez plażowiczów w Argentynie. Mały, bezbronny delfin zmarł po tym, jak przez dłuższy czas był noszony na rękach przez plażowiczów ku uciesze ludzi, którzy robili sobie z nim zdjęcia na plaży Santa Teresita w Argentynie. Ten rodzaj delfinów uznany jest za gatunek zagrożony. Na świecie znajduje się jedynie około 30 tysięcy osobników. Są narażone na niebezpieczeństwo, bo często pływają przy brzegu. Show z delfinem skończył się, gdy malec się odwodnił i przegrzał, bo przebywał zbyt długo poza wodą. Ludzie zostawili jego zwłoki na plaży po tym, jak zaspokoili swoją potrzebę torturowania tego zwierzaka. Zdjęcia pojawiły się w sieci i ludzie nie pozostawili suchej nitki na plażowiczach, życząc im podobnej śmierci. Fundacja pracująca na rzecz ochrony dzikich gatunków użyła zdjęcia w ulotce informującej o zagrożeniu tych małych stworzeń.